Siema! Witam w kolejnym luźniejszym materiale na kanale. Dzisiaj, jak możecie zauważyć, zrobimy sobie tier listę setów na sezon drugi. To samo robiliśmy, tylko że na streamie z sezonem pierwszym. Teraz z racji, że nie mam streama, a został mi podrzucony taki pomysł, żeby coś takiego nagrać, także pomyślałem, że w sumie nie jest to głupi pomysł. Zwłaszcza, że sety na ten sezon są naprawdę w większości ładne. No i pomyślałem w sumie, że na początku fajnie byłoby wspomnieć, że jeśli jesteś osobą, która zastanawia się, czy nie porajdować w sezonie drugim, może nie masz gildii i tak dalej, to u nas do Gnojów Zafajdanych właśnie trwa rekrutacja. Gdzieś tutaj teraz zarzucę blura z nikami osób w grze oraz na Discordzie, do których można się odzywać, jeśli chcielibyście gdzieś tam spróbować z nami rajdować. Od razu wspomnę, że nasze podejście do rajdowania jest dość lightowe, raczej nie ma tam spin i tak dalej. Fajnie, jeśli się ogarnia to, co ma się robić. Chcielibyśmy sprogresować mityka najwyżej jak się da, ale jak wyjdzie, no to zobaczymy. Ja tylko jeszcze raz właśnie wspomnę, że jeśli chcecie rajdować przyszły sezon, szukacie ekipy, no to u nas jak najbardziej można się odnaleźć. No i co, przechodząc już do samej tier listy, niestety nie mam jej na stronie, na której robiłem to ostatni raz, bo zdjęcia, które brałem z Wowheada, ważą za dużo i musiałem troszeczkę zaimprowizować, dlatego tutaj widzicie jakąś tam tier listę zrobioną w Canvie. Na drugim monitorze mam wszystkie zdjęcia setów, no i tak sobie po prostu będziemy przez to lecieć po kolei. Do każdego seta krótko się odniosę, myślę, że w jednym, dwóch zdaniach, chyba że nie będzie co tak naprawdę opisywać, bo sam przyznam, że nie każdy set mi super siedzi, no to wtedy po prostu wrzucę go na tabelkę i tyle. Także zaczniemy sobie od DH-a. Najlepsze, myślę, zostawimy na koniec. A DH prezentuje się tak. I jeszcze wspomnę, że nie wiem, czy to są sety ułożone od LFR-a do Mityka i potem jeszcze przez PvP, dlatego po prostu patrzymy stricte na wizualia. Tak samo nie będę opisywać tu bonusów setowych, bo z tym też widziałem, że są różne, mniejsze bądź większe w ostatnim czasie kontrowersje. W ogóle muszę wspomnieć, że dziwnie się to robi na off-streamie, no ale dobra, tutaj mamy DH-a, samo zestawienie kolorów spoko. Zgodzę się z głosami, które słyszałem, że ten head jest troszeczkę dziwny, aczkolwiek jak tak dłużej na to patrzę, to wydaje mi się, że summa summarum będzie tu pasować. No fanem tego seta jakiś super nie jestem, ale to dlatego, że nie jestem fanem DH-a, nigdy tym praktycznie nie grałem. Także ten akurat kolor wrzucę sobie tutaj do B tieru, tak to będziemy musieli robić. Najwyżej potem może one będą się na siebie nakładać, no ale jak ktoś będzie śledzić, no będzie widział na bieżąco, jak to wygląda. Następnie drugi set na DH-a, ten już ma nieco lepszą kolorystykę moim zdaniem.
W ogóle w ostatnim czasie zaczęły mi siedzieć jakieś niebieskie transmogi. Także nawet wrzucimy go na A tier. Uważam, że jest spoko. Jest spoko. To tu mamy kolejne. Powiem szczerze, że niektóre to nawet nie wiem, co tam będzie dokładnie. Jakby mniej więcej ogarniam, ale nie też tak na tyle dobrze, żeby wszystko wiedzieć. Zielone kolory jak najbardziej jestem fanem. Jeszcze sobie tylko powiększę, spojrzę, jak tutaj to wygląda. Nie, uważam, że jest spoko. Jest to przejście z takiego zielonkawego u góry w ten tak, nie wiem, czy to jest taki ciemny fiolet? Taki wyblakły fiolet. Jak dla mnie spoko, też możemy go zarzucić do A-tieru. Oj, nie tak, nie tak, chciałem to odpalać, wrzucamy tak. No i tu również kolejny fajny kolor i kolejny chyba A-tier, chociaż nie, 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 już widzę, co mi nie pasuje. Jakby te czerwone wstawki, które są u góry, były chociaż w jakimś stopniu na dole, to uważam, że wrzuciłbym to w A-tier. Tutaj no niestety nie podoba mi się to tak, jakby mogłoby mi się podobać. Nie zostały nam dwa ostatnie sety na DH-a. <clears throat> Tu nawet nie wiem, co mam powiedzieć. No nie, jakoś nie klei mi się ta kolorystyka. Akurat może chodzi o spec, że DH i no niekoniecznie mi to siedzi. A ostatnie sety to są chyba w ogóle te dwa ostatnie sety z PvP. No i te fioletowe, takie voidowe sety na Blizzardowi wychodzą. Tak samo często czerwone, chociaż nie jestem fanem czerwonych, ale voidowe wychodzą, dlatego to też wrzucimy tutaj. Następnie DK. I DK muszę przyznać, że on mi mocno siedzi. Tu naprawdę myślę, że większość setów, większość tych kolorystyk będzie w A-tierze. Tu nawet nie będę za dużo mówić, bo może rozwinę te swoje myśli w jakimś kolejnym. Tu chyba będzie zielony? Tak. Nie no, ten jest mega spoko. Tutaj widzę duże takie, nie wiem czy kierowanie się, wzorowanie się, ale no widzę tutaj zestawienia troszeczkę setów z Legionu, plus jakieś Shadowlandsy, Torghast, może Maldraxxus, tego typu rzeczy. No ten w tej kolorystyce, aż żałuję momentami, że nie gram dekaczem, ale no chyba mamy pierwszy S-tierek jak dla mnie. Zwłaszcza, że ja nie mam jakichś super wymagań, jeśli chodzi o sety. Ważne, żeby było to w miarę spójne. Niekoniecznie zawsze musi mi się super podobać, ale byle byłoby spójne i ładnie te kolory, żeby ze sobą współgrały. No i co muszę przyznać, że gdy zobaczyłem to, to nie tylko sety na druida, bo jak ktoś nie wie, to wspomnę tylko, że jestem mainem druida, to zacząłem znowu czuć taki hype do rajdowania, naprawdę.
Nie mogę się doczekać tego sezonu. Tu mamy chyba pierwszy set za PvP. Śliczne są te kolory, śliczne są te kolory. Ale tutaj ten ustawiłbym tak po środku. To nie będzie ani A tier, ani S tier. No i pokaż mi ostatni, to będzie fioletowy. No i te fioletowe, no kurde, no siedzą i naprawdę mi okropnie siedzą. Tylko że jak na te sety patrzę... Nie, dobra, nie, ten czerwony musi tu zostać. I tutaj również będziemy mieć takie pół na pół. No i nie wiem w sumie teraz, na czym się zatrzymałem, ale no wspominałem, że zacząłem znowu odczuwać hype na rajdowanie. No i fajnie, jeśli nam by się ta ekipka do gildii dobrała, bo tam brakuje nam paru osób, przede wszystkim depsów, raczej heali, tanków mamy, także jeszcze raz wspomnę, jeśli szukasz gildii, to jak najbardziej zapraszamy. Możesz nawet odezwać się tutaj w komentarzu, niekoniecznie musisz pisać do kogoś na PW, ale tam wiadomo jest łatwiej i raczej szybciej dostaniesz odpowiedź zwrotną. No i nieszczęsny Evoker, no on mi totalnie nie siedzi, nie wiem czemu, ale mi to wygląda jak taki set, który mógłby być setem z levelowania, z jakiegoś tam quest chainu i tak dalej. Dlatego zwłaszcza ta kolorystyka, u mnie to będzie C tier. Nie wiem w ogóle, czy będzie cokolwiek w D tierze, ale no C tier będzie na pewno kilka. No tu powiedzmy, że jest trochę lepiej, jeśli chodzi o kolorystykę, ale ja dalej tego nie czuję, nie? Dalej nie kleję tego vibe'u Evokerów, tego draktyrowego. I tutaj już jest lepiej, jakby mega lubię to połączenie u Blizzarda tych złoto-szaro-czarnych kolorów z jakimiś tam właśnie wstawkami totalnie innymi dla kontrastu, czyli tutaj na przykład niebieski. I za samą kolorystykę, nie za wygląd seta, jestem w stanie to dać na B tier. I myślę, że ogólnie fajnie by było tą tier listę, tak jak poprzednią, wrzucić w opis, ale nie wiem, czy to się uda. No bo tak jak no widzicie, ta tier lista jest zrobiona w Canvie. Same sety tu już pokażę, mam specjalnie tylko wrzucone z folderu, no także może być to ciężkie. Jeśli mi się to uda, no to wrzucę, jeśli nie, no to sami możecie napisać na przykład klasami czy coś, co wam najbardziej siedzi, co wam siedzi najmniej, bo też z chęcią to poczytam, przeczytam. Tu mamy pierwszy set z PvP, też te kolory nie są złe, naprawdę nie są złe. Dlatego powiedzmy, że wrzucimy go w B tier. No i ostatni set za PvP. No nie siedzi mi, naprawdę. No nie wiem, czy... W sensie wydaje mi się, że wiem, chociażby tu chodzi o to, że ten odcień zielonego na plecach, w sensie kaptur, a tutaj z tyłu to jest zupełnie co innego. A nie ma też takiego płynnego przejścia z jednego w drugie.
Dlatego no niestety B tierek. Jeszcze przepraszam za kaszel, ale dopiero co wróciłem po chorobie. Także też dochodzę jeszcze powoli do siebie. No i Hunter. Hunter chyba pierwszy raz od troszeczkę długiego czasu dostał naprawdę ładny set. Ale ta kolorystyka to jest dla mnie co najwyżej B tier, ale to tak max, max. Myślę, że tutaj nawet mógłbym się zastanowić, czy nie zrobić tego ten sposób. Bo pomimo, że sam set jest ładny, no to kolorystyka mi nie siedzi. To samo dałbym tutaj. Jakoś to zestawienie kolorów, no tak nie do końca mi pasuje, ale wiem, że tu będzie jakaś kolorystyka, która zdecydowanie bardziej mi siądzie, chociażby już ta. Ta myślę, że na B tier zasługuje, chociaż ja nie jestem jakimś gigantycznym fanem czerwonych transmogów. Uczę się ich, przekonuję się do nich, no ale na przykład tutaj to już jest zdecydowanie B tier, a nawet bym tutaj dał na taką opcję pośrednią między B a A tierem. Znowu nie tak odpaliłem, jakbym chciał. Tu mamy już pierwsze chyba sety za PvP. No i to zestawienie fiolet z zielenią też mi siedzi i jestem w stanie, naprawdę jestem w stanie wbić to na A tier. A możecie dać jeszcze znać w komentarzach, czy wy również macie takie wrażenie, że bardzo wiele setów jakby jest połączeniem po części dwóch, czasem trzech setów z poprzednich dodatków. I to najbardziej ja to zauważyłem u druida. Ładny ten kolor. Gdzie uważam, że set u druida jest połączeniem troszeczkę setu takiego Maldraxxus Ardenweald vibe z vibe'em z BFA. Ale to wam dokładnie powiem, jak już sobie do tego przejdziemy. Teraz Mag. Mag ma chyba jeden z lepszych setów. Kolorystyka na jakiegoś Fire Mage'a, no żyleta. Rzucamy go na A tier, już nam się powoli będą nachodzić na siebie, jakby wiedziałem, że tak będzie. No ale jak ktoś ogląda na bieżąco, no to mniej więcej wie, co gdzie wrzucam. Kolejny mag. Tutaj taki typowy frościk i to jest set, który trafi na opcję między A a S tierem, bo jest naprawdę mega, mega mocny. Kolejny. I tu jest jeden z nielicznych setów czerwonych, który mi siedzi, bo nie jest tak przeżarty tą czerwienią, chociaż no te shouldery, łapy i head no, są mocno kontrastowe, ale bardzo fajnie w sumie, nie wiedziałem, jak to ubrać w słowa, bardzo fajnie tutaj współgra to z tą czernią na środku. I to również jest opcja pośrednia.
Ostatni set i to jest chyba set z Mityka, też nie do końca wiem. O, na przykład co do tego setu, jak go zobaczyłem, to to pasowałoby mi jako set z Dragonflightów, gdybyśmy mieli walkę z Wyranów. I naprawdę ten set pasowałby mi do jakiejś, albo jakiś ukryty drop z Wyranów, tylko no nie pamiętam, chyba z nią w ogóle nie walczyliśmy z nią, bo ona przeszła potem na naszą stronę, ale bardzo ładny jest ten set. No i sety z PvP, Voidowy secik. Te voidowe u mnie praktycznie zawsze będą w S-tierze, no bo są ładne, lubię to zestawienie kolorów. I tak samo ten, no ten jest taki śliczny, te kolory. Może więcej ciemnych kolorów albo szarych bym dodał, niekoniecznie jakichś mega ciemnych. No ale muszę, tak jak magów nie lubię, no tak muszę dać go tutaj do S-tieru. Bardzo dużo setów jest w ogóle A S-tier, w sensie S, no to może nie za dużo, ale te takie pośrednie, gdzie pamiętam, że jak robiłem pierwszą ocenę, no to zdecydowana większość setów to było B wchodzących w A tier. Mało było chyba, jeśli dobrze pamiętam z tego S-tieru. No i mamy Monka. Monk to taki trochę Dragon Ball vibe. Uważam, że jest spoko, no ale sam nie gram Monkiem, fanem nie jestem. I w tej kolorystyce dałbym go między B a A. Kolejna kolorystyka, tu już taka ciemniejsza z czerwienią. To niestety wrzucam w B. Nie dałbym temu nic więcej niż B, niestety. Chociaż sam set, mówię, on jest w miarę ładny, jeśli chodzi o same części tego setu, czyli tam buty, spodnie, rękawice, shoulder i tak dalej. Mi to siedzi, ale tutaj właśnie jest problem z tymi kolorami. Tutaj tak samo mamy B tier. To jest chyba set z Mityka. On jest ładny. Akurat to zestawienie tego białego, żółtego i niebieskiego jest ładne i on będzie pośrednikiem między B a A tierem. No i sety z PvP. Szczerze nie kojarzę tego setu, w sensie tej kolorystyki. Nie skupiałem się nad nią, ale to nie będzie nic wyżej niż B. Niestety. No i ostatni secik. On praktycznie cały biały. Jest bardzo podobny do tego, który już tu wrzucaliśmy. Ja go wrzucałem chyba w pośrednika, tak nazwijmy to. I ten też będzie pośrednikiem. Następnie Priest, jeśli dobrze widzę. I przy Priestie miałem taki problem, że na początku bardzo gryzł mi się ten head. Nie podobał mi się. Sam set uważałem, że jest średni, ale im dłużej na niego patrzę, niekoniecznie w tej kolorystyce, bo ta kolorystyka to jest B tier, ale im dłużej na niego patrzę, tym bardziej się do niego przekonuję i chociażby, nie wiem, czy to tu będzie ta kolorystyka, to jeszcze nie ta, ta też jest dla mnie B tierem, Nawet już bez przedłużania, bodajże to lub ta kolejna, nie tak, to jest chyba z Heroika. Ta kolorystyka jest śliczna, no zobaczcie na to. Tak jak mówiłem już wcześniej, to zestawienie jasnego, takiego jakiegoś tam białego, szarego, trochę czerni i złota lub żółtego koloru, no to jest złoto praktycznie, prawda? <laughs> Już zarzuciłem jakieś czary. Nie, no to jest naprawdę złoto. Dlatego jak dla mnie to jest mocny, ale to mocny A tier. Kolejny set na Preya, tu już troszeczkę taki ciemniejszy i on również będzie dla mnie A-tierem. Tak jak już też mówiłem, lubię to zestawienie kolorów. Tu mamy pierwszy set z PvP. Tu nawet się nie będę rozwodzić, to jest dla mnie maksymalnie B tier. I tutaj będzie pośrednik między B a A. I tak jak wspomnę już kolejny raz, u mnie to nie jest tylko to, że patrzę na wygląd setu, ale samo zestawienie kolorów. Może być tak, że set jest gorszy, ale kolory to nadrabiają i dlatego czasem sety wrzucę sobie wyżej. No i co my tu mamy? Paladyn. Paladyn na początku zastanawiałem się trochę, czy mi to pasuje, bo jakby jestem fanem, jeśli chodzi o paladynów, setów z sukniami. Jakby to nie brzmiało, ale no jednak do paladyna mi to pasuje. Ale ten secik wygląda też naprawdę ładnie i znowu mam taki vibe, że czuję tutaj trochę Legionu. Ale nie wiem, czy oni się tym wzorowali. I ta kolorystyka to jest dla mnie B tier. <coughs> No i lecimy dalej. No i tutaj, to co będę powtarzać bardzo często, zestawienie złotego, białego, trochę czerni, jakiś inny kolor dla kontrastu, czyli tutaj czerwony. To jest od razu ranga wyżej, bo to wygląda po prostu dobrze, po prostu dobrze. Jeśli ktoś w ogóle słucha do tego momentu, to możecie dać też znać, co macie zamiar mainować w przyszłym patchu. Czy zostajecie na starych mainach, czy coś zmieniacie. Co uważacie w ogóle o tier setach talent, w sensie o bonusach, o bonusach setowych. Tego właśnie chciałem, tego słowa szukałem, o bonusach setowych. Co myślicie? Bo ja uważam, że jeśli mam osobiście swoją jakąś tam opinię wyrazić, że może być trochę afera, jeśli chodzi o takie zestawienie melee a range depsy. Z racji tego, że z tego, co widziałem, jeśli dobrze rozumiem, to ma być coś takiego, że range depsy będą troszeczkę bardziej, nie wiem, jak to nazwać, nagradzane tych swoich bonusów. Także może być to ciekawe, może się zrobić tam meta tylko range depsów. No ale zobaczymy. Jeśli chodzi o swojego druida, którym gram w Resto, to jestem zadowolony. Jak to wyjdzie ostatecznie, no to zobaczymy. A kończąc ten temat, przechodzimy do Rogala. I uważam, że ten set jest śliczny, naprawdę śliczny. Może jedyne, co bym wymienił, to buty lekko.
Ale sam set, no podoba mi się. Wiem, że były podobne, chociażby w Legionie, chociażby chyba w BFA. No ale Rogalik bardzo często, tak samo jak Priest i Warlock mają topowe sety jak dla mnie. No i DK ja też tam bym podpiął. To jest A tier. Myślę, że tu większość kolorystyk u Rogala będzie w A tierze. Poza tą kolorystyką, bo ona od razu ląduje w B. Jakoś nie do końca mi siadła. Tutaj mamy pośrednika między B a A. W ogóle bardzo dużo zauważyłem, że kolorystyk z Heroika jest takich, można powiedzieć, topowych jak dla mnie. Niekoniecznie mitykowe, ale tutaj też, tu ten mityk też bardzo ładnie wygląda. Niestety to też będzie, kurde, myślałem już szczerze, zanim teraz tak do tego usiadłem, że ten rogal będzie u mnie wyżej. Ale to tak, to już, to nawet będzie tutaj, między. Bo lubię zestawienie zielonego z ciemnymi jakimiś kolorami, tak samo tutaj. Tak samo tutaj ciemne kolory, fiolet jako takie podświetlenie całego setu, no i te zielone wstawki, złoto i to jest dla mnie totalne S tier. Może kontrowersyjna opinia, ale ciul z tym. No i szaman. Kolejny mamy szamana. Tutaj na początku, jak zobaczyłem te sety, mówię, kurde, co to jest? To nie wygląda totalnie jak szaman, ale im dłużej na to się popatrzy, może jest to taki plate'owy szaman, ale sety wyglądają ładnie, jeśli chodzi o samą jakość tekstur i tak dalej. Wygląda ładnie. To jest między C a B tierem, bo pomimo, że jest ładny, no to tak jak wspominałem i będę wspominać dość często, może nie w tym materiale, ale też w kolejnych, że u mnie też musi być to dobrze zestawione, nie sam set wyglądowo, no ale jeszcze kolorystycznie. Tak samo tutaj już uważam, że jest nieco lepiej. Dlatego ten set akurat wleci na B tier. No i tutaj mamy jakby kolejny niebieski set, ale uważam, że te kolory takie morskie pasują o wiele bardziej niż te takie żywsze. I on trafia do B tieru. Uważam też, że B tier to nie jest nic złego. Ale to... Oj, coś tutaj przesunąłem, rogalika. Ale to jest z automatu jak dla mnie A tier. Naprawdę. Mega ładnie wygląda ta kolorystyka. No i sety PvP. Tutaj nad czym ubolewam to, że nie dali tak samo jak przy tamtych zdjęć w sukniach, tylko dali jakieś te spodnie. Dlatego to też obniży niestety jakość. W sensie jakość, no obniża jakość i obniży też ocenę, bo to jest maksymalnie coś między C a B.
A C, A, B. No i ten wygląda ładniej, mam nadzieję, raczej będzie suknia, bo ten set jest potężny. I pomimo, że on ma tu spodnie, ja go wrzucam w A tier. Jeśli będzie tu suknia, to będzie coś między S a A tierem. O. No i teraz mamy Warlocka, który podoba mi się w ciul, tylko mogliby troszeczkę inaczej ułożyć te zdjęcia, jeśli chodzi o shouldery, bo rozumiem, że one będą animowane, że to będzie się, nie wiem, otwierać czy coś, ta paszcza. Także tutaj niekoniecznie to musi super korzystnie wyglądać. Ta kolorystyka też mi jakoś super nie siedzi i to jest między C a B. Drugi Warlock, tu już taki bardziej mięsisty, krwawy. Powiedziałbym, że to takie typowe dla Warlocka, także tutaj damy nawet między B a A tierem. Tutaj chyba Warlock z Heroika. I to samo, co mówiłem, że lubię, jakieś takie ciemne kolory z jasnymi i jakiś dla kontrastu tutaj mamy tego zielonego. No ale jednak to jest niebieskie i niebieski jakoś no gryzie mi się troszeczkę. Dlatego pośrednik. Teraz chyba przejdziemy do mitycznego. Ten jest ładny, ale myślę, że mogliby coś wymyślić poza tylko tym zielonym. Coś dla kontrastu, dlatego też pośrednik. No i sety z PvP, ojojoj. No i tu już mamy pierwszy, nie wiem, czy w sumie będzie kolejny set Warlocka w A-tierze, ale tego wrzucę sobie w A-tier, no bo jest ładny. Fioletowy, czerwony Warlock, zielony, jeśli jest dobrze dobrany, naprawdę dobrze to ze sobą wygląda. No i ten Warlock, jeśli chodzi o te zielone kolory, podoba mi się mniej niż ten poprzedni zielony, dlatego on sobie pójdzie do C-tieru. No i zostaje nam Warrior i Druid. Także Warrior, tutaj miałem chyba tak naprawdę pierwsze takie myśli, że ej, to jest przecież set z Legionu, jeśli chodzi chociażby o shouldery, ale no trzeba przyznać, że jest ładny i chyba Warrior ma dość podobny head, jeśli chodzi o wygląd do Demon Huntera. Ta kolorystyka mi się podoba i daję ją do B-tieru. Warriora dobrze zrobili na ten raid, tak mi się wydaje, na ten patch, sezon i tak dalej. Ta kolorystyka mi się nie podoba. Kiedyś były bodajże w wodzie albo gdzieś w dodatku wodopodobnym, jeśli chodzi o linię czasową. Było coś podobnego, nie siedzi mi ta kolorystyka i raczej nigdy nie siądzie, ale tutaj, no to już trzeba przyznać, że czarny z czerwonym, jakieś ognie, coś ten teges, tralala, to wygląda dobrze i to jest pośrednik między A a S tierem, bo zasłużył na to. Tutaj nieco niżej, aczkolwiek też podoba mi się to zestawienie. I tu wrzucę to między B a A.
No i co? I sety z PvP nam zostały na Warriora. Tu niestety, gdyby dali inną poświatę na shoulderach, może byłoby wyżej. Niestety za dużo rzeczy mi się tu gryzie i daję to na C. I ostatni set na Warriora. Voidowy. Siedzą mi te sety w ciul, ale siedzi mi mniej niż ten ognisto, taki czarny. Dlatego wrzucę go w A tier. No i co? Został druid. Co mnie cieszy, że już widzę, że nie będzie żadnego setu w D tierze, czyli uważam, że jest ok. Setów w C tierze też jest ogólnie mało, tak mi się wydaje. Także sezon na plus, sezon na plus. No i ruszamy. Druid, zielony. Ja pierdolę. No jaram się tym druidem niemiłosiernie. I tak jak wspominałem, no tutaj na przykład Head kojarzy mi się mocno z Ardenweald. Było coś podobnego, tylko mniej jakby rozbudowane. Takie można powiedzieć zestawienie Ardenweald z Maldraxxus. Do tego jakiś Drustvar z BFA. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Także nie wiem, czy tylko ja to widzę, ale no widzę właśnie te zestawienia tutaj takie stylistyczne. Jestem mega fanem zielonych transmogów. Ciężko czasem je dobrze zrobić, bo te odcienie lubią się różnić, zwłaszcza jeśli ktoś nie robi transmogów z one seta, to czasem trzeba się mocno pobawić, wygimnastykować, ale jest naprawdę tutaj ładnie. I to wrzucam sobie w A tier, bo wiem, że będą lepsze sety. Chociażby ten niebieski, tak jak chyba mówiłem na początku filmu, zaczynam się mocno przekonywać do niebieskich setów. I to jest pierwszy set w S-tierze z druida. W sumie to nawet nie wiem, czy będzie więcej w S-tierze, ale no ten musi być. Tutaj taki czerwony, powiedziałbym jesienny, też jest giga ładny i tutaj dajemy go w pośrednika. Nawet nie wiecie, jak się naprawdę jaram tym, że druid dostał taki set. No bo tak jak mówiłem, no jestem fanem. Jestem fanem w ogóle druida, no gram nim w sumie już prawie 2 lata, bez żadnego praktycznie altowania innymi postaciami. Jeśli widzę coś takiego i widzę, że te bonusy setowe są naprawdę spoko na papierze, no to no nic, tylko hypować się i wbijać wysokie Rio w przyszłym sezonie i spróbować tego mityka. No i tutaj mamy kolejny jednak set w S-tierze, no muszę go wrzucić. Zielony, bardzo ładnie poprowadzone te takie poświaty. No, co do tamtego setu to tyle. Tutaj fioletowy i o dziwo, ten fioletowy siedzi mi najmniej ze wszystkich fioletowych, które dzisiaj były. Może z racji na to, że ta klata wygląda troszeczkę jak od jakiegoś Warlocka. Dlatego niestety, ale stety, niestety, muszę to wrzucić między B a A tierem, to nawet nie jest A tier jak dla mnie. No i ostatni set druidowy. No tu jest taki wczesnojesienny, może wczesnowiosenny secik. Bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny. Taki typowy chyba Drustvar bym powiedział. No i to jest coś między A a S tierem, bo również tym się jaram i wierzę, że jakieś fajne transmogi z tym skleję. No i co? Przeszliśmy prawie pół godziny materiał. Mam nadzieję, że nigdzie nie zamulałem. Wiadomo, że trochę to potnę. Myślę, że to będzie maksymalnie gdzieś tam ucięte do 25-26 minut. Mam nadzieję, że tak jak mówię, nie zanudziłem, że lista jest spoko. No niestety, tak jak też wspominałem, zobaczę, czy uda mi się ją wrzucić dla was, ale czekam na komentarze tego, które sety wam się najbardziej podobają. Możecie napisać na przykład set DK i ten i ten kolor, czy coś. Ja z chęcią to przeczytam, jakby mogę wejść w konwersację na YouTubie. Jeśli macie jakieś pomysły co do następnych filmów, zapraszam, również komentarze są wasze i zapraszam na streamy, gdzieś tutaj się wyświetli mój link do kanału. Oczywiście to samo jest w opisie. Zapraszam na Discorda. No i co? I dziękuję za oglądanie. Na razie.